I kto wygra mecz?
Śląsk!
Kto?
Śląsk!
Kto?
Śląsk!
W poprzednim sezonie broniliśmy się przed spadkiem. Jakie prognozy na ten sezon twoim zdaniem?
No optymistyczne jak zawsze, ciężko inaczej. To jest ekstraklasa, ważne jest, żeby zakwalifikować się do górnej ósemki, a później to wszystko może się zdarzyć, no. Więc wierzmy, że się uda do tej ósemki, później puchary albo podium na 70-lecie, no i może mistrzostwo, ale to już tylko natura chyba bardzo optymistyczna.
Mistrz Polski.
Tak dobrze pójdzie twoim zdaniem?
Z takim trenerem, jakim jest Mariusz Rumak, myślę, że nie możemy gdzie indziej celować niż w samą górę tabeli.
Myślę, że nastroje trzeba mieć jak najbardziej pozytywne, tak jak każda drużyna przed sezonem mamy pewne oczekiwania. Myślę, że cel na sezon to jest przede wszystkim dostanie się do pierwszej ósemki i powalczenie o puchary, ponieważ Śląsk jakby grał w pucharach europejskich, zawsze ma szansę wybić się na arenie polskiej, no i może jak się uda, to na arenie międzynarodowej.
No, zdecydowanie górna ósemka, potem będziemy walczyć o... Może się uda coś ugrać w tym sezonie. Ja jestem dobrej myśli.
Myślę, że będzie dobrze.
A dlaczego pan tak uważa, że będzie dobrze? Jakie są do tego przesłanki?
Ja kiedyś grałem w Śląsku Wrocław, no i znam drużynę WKS, a dawno już, lata 79.
Przed nami nowy sezon. Jakie są pana przewidywania?
No liczę na pierwszą ósemkę.
Nie wiem, jakie są przewidywania, ale bardzo bym chciał Mistrzostwa Polski.
Pozyskaliśmy 6 nowych piłkarzy, w tym 3 rodaków mistrzów Europy. Jak oceniasz te transfery?
Myślę, że te wzmocnienia są dość dobre, ponieważ uzupełniliśmy skład właśnie na te pozycje, na które brakowało nam zawodników i myślę, że to są zawodnicy, którzy mogą godnie zastąpić na przykład Tomka Hołotę i Toma Hetleya, więc no, to wszystko zostanie zweryfikowane po prostu podczas sezonu i no, nie można tego tak oceniać z góry, tylko trzeba zobaczyć, jak ci piłkarze zachowują się na murawie.
Nie wiem, myślę, że mogą być, ale no tak jak mówiłem przedtem, ciężko to stwierdzić, patrząc na filmiki, to co robili. No, zobaczymy pierwsze 3-4 mecze i wtedy będziemy widzieć, czy to jest to, czy jednak nie wychodzi.
Kojarzę Alvarinho, on wcześniej występował w Ekstraklasie. Myślę, że on będzie dużym wzmocnieniem, ale resztę trzeba jeszcze rozpracować. Stalowa defensywa poszła za granicę, więc no ciężko będzie z tym, ale myślę, że trener sobie poradzi.
Poza Alvarinho to raczej chyba nikt w Polsce o nich nie słyszał, no ale ciężko, żebyśmy zatrudniali jakichś bardzo znanych Portugalczyków. Aczkolwiek przynajmniej wreszcie transfery wydają się w miarę rozsądne, gdyż na te pozycje, na których brakowało, czyli ten defensywna pomoc, lewa obrona. Dopiero Ekstraklasa to wszystko zweryfikuje.
No myślę, że trochę techniki i takiego przytrzymania piłki nam się przyda. No ludzie doświadczeni, trójka jest na karku, ta pierwsza cyferka, no ale zobaczymy. No. Trzeba dać im szansę. Ludzie teoretycznie anonimowi.
Szerzej nieznani w Polsce. Zobaczymy. No, trener myślę, że jest odpowiednim człowiekiem na odpowiednim miejscu, będzie ich w stanie poustawiać.
Nie wiem, to się okaże. Ciężko to stwierdzić, czy uda im się to zrobić. No, ja wierzę w to, że będzie mistrz.
Pozyskaliśmy 6 nowych zawodników, w tym 3 rodaków, mistrzów Europy. Jak oceniasz te transfery?
Całkiem, całkiem, całkiem spoko. Stiepanowi się podoba najbardziej z nich wszystkich. I szczerze mówiąc nie wiem, jak się prezentują sprowadzeni z zagranicy zawodnicy.
Jaka jest pana ulubiona przyśpiewka na meczach Śląska?
WKS najlepszy jest.
Już w piątek o 20:30 rozgrywamy pierwszy mecz. Trudny przeciwnik, Lech Poznań. Rozumiem, że piłkarze Śląska mogą liczyć na twoje wsparcie. Gorący doping.
Oczywiście, że tak.
Bilet już kupiony czy karnet?
Już dawno. Znaczy karnetu nie mam, ale raczej na wszystkich meczach mam zamiar się pojawić.
Będzie pan na meczu w piątek z Lechem Poznań o 20:30?
Postaram się być.
Bilet już kupiony czy karnet?
Jeszcze nie, ale postaram się.
No oczywiście szlagiery to są bardzo ciężkie mecze zazwyczaj. No ja myślę, że będzie remis 1-1, ale oczywiście chciałbym, tak jak każdy, mam nadzieję, kibic Śląska, żeby Śląsk wygrał, nieważne jakie to będzie zwycięstwo, ważne, żeby wygrali, ponieważ 3 punkty w pierwszej kolejce są bardzo istotne dla drużyny i pozwalają lepiej patrzeć w przyszłość.
Bilet dopiero kupię, ale jak najbardziej mogą na mnie liczyć.
No patrząc na wynik Superpucharu Polski może być ciężko, ale może akurat tych trzech nowych Portugalczyków się uda i będzie zwycięstwo.
Jaki wynik typujesz z Lechem?
Oby zwycięski. <laughs> Ciężko typować, bo mi nigdy to zbyt nie wychodzi, ale 2-1 byłoby bardzo przyjemne.
1-1 albo 1-0 do przodu.
Nie typuję, ciężko powiedzieć. Sezon się jeszcze nie zaczął. Liczymy na 3 punkty.
Liczymy na zwycięstwo.
Oczywiście, jak zawsze.
Po Superpucharze widać, że to nie będzie łatwy mecz, ale myślę, że 2-0 do przodu.
Czy piłkarze Śląska mogą liczyć na pana wsparcie w piątek?
Jasne, nie tylko moje, ale i jak widać młodego pokolenia.
Tak, oczywiście, będę razem z synem i żoną.